Krótkie, ostre epizody stanu zapalnego i podwyższonego kortyzolu, hormonu stresu, są zajebiste. Zmienia się ekspresja genów, ciało adaptuje się do bardzo intensywnego bodźca, wyrasta silniejsze, super. Problem pojawia się wtedy, kiedy ten kortyzol, kiedy te zapalenie jest chroniczne, tak? Oleje roślinne, cukier, palenie, alkohol, te wszystkie, spanie za mało, wiesz, bycie ulańcem, stres psychologiczny, taki, który czujesz tutaj w żołądku, to wszystko to, nawet jedzenie glutenu, tak? Nawet codzienne jedzenie glutenu, to wszystko jest zapalenie, tak? Chroniczne. Unikaj tego gówna, dlatego że po pierwsze zwiększysz aktywność aromatazy. Co to jest aromataza? To jest główny enzym, który przetwarza, który z testosteronu robi estrogen, tak? Przemienia testosteron w estrogen, czyli główny hormon żeński. Po drugie, zniszczysz sobie, uszkodzisz sobie komórki Leydiga, komórki, które ci produkują testosteron, jajuszka, tak? Jądra. Nie tylko to, ale też uszkodzisz sobie przysadkę. Ona też jest podatna na zapalenie. Co robi przysadka? Ona wytwarza hormon luteinizujący. Co to jest hormon luteinizujący? To jest hormon, który stymuluje twoje jajuszka do produkcji testosteronu, czyli będziesz mniej tego hormonu produkował. I efektywnie też zmniejszysz sobie ekspresję genów, jeżeli chodzi o receptory androgenne, tak? Czyli zmniejszysz ilość receptorów androgennych na całym twoim ciele. Czyli nie tylko będziesz produkował mniej testosteronu, ale zmniejszysz możliwość, zmniejszysz szansę, żeby ten testosteron zasygnalizował, żeby wszedł do komórki, żeby zrobił to, co trzeba.